Cześć, tu Ola, Twoja osobista specjalistka od wizerunku. Zapraszam Cię dziś na mój pierwszy filmik fryzurowy, w którym pokażę, jak wykonać lekkie i eleganckie upięcie na nadchodzący sezon komunijno-weselny. Będzie to upięcie 2 w 1, co oznacza, że najpierw pokażę Ci, jak wykonać je w formie półupięcia, a potem jak w prosty sposób przekształcić do koka. To co? Grzebień w dłoń i zaczynamy. Zanim zaczniesz czesać, koniecznie przygotuj sobie lokówkę o średnicy około 25 mm, grzebień, wsówki, krem do fal lub krem do loków oraz lakier do włosów. Moja modelka ma bardzo cienkie włosy, dlatego żeby dodać im objętości jeszcze przed rozpoczęciem czesania, pokarbowałam je na całej długości. Jeżeli nie masz w domu specjalnej karbownicy, możesz pominąć ten etap. Pracę nad fryzurą rozpoczynam od kręcenia włosów. Zaczynam od dołu i małymi sekcjami będę poruszać się w kierunku czubka głowy. Na lokówkę nawijam dość cienkie pasma. Ważne, żeby były mniej więcej tej samej grubości, wtedy loki będą równomierne na całej głowie. Po nakręceniu pasemka przytrzymuję je na sekundę w dłoni, żeby wystygło w pożądanym kształcie. Dzięki temu fale będą trwalsze. Pasma na czubku głowy nakręcam na lokówkę odwrotnie, czyli od góry. Taki sposób kręcenia sprawia, że włosy będą mocno odbite od nasady, a fryzura zyska lepszy kształt i większą objętość. Loki są już gotowe, teraz roztrzepuję je palcami, żeby zyskały bardziej naturalny i romantyczny wygląd. Przy okazji wgniatam w nie odrobinę kremu do fal. Dzięki temu włosy stają się lekko matowe, a dalsza stylizacja jest dużo prostsza. Włosy na czubku głowy przeczesuję delikatnie grzebieniem i zbieram w kitkę. Skręcam ją wokół własnej osi, podnoszę i delikatnie wyciągam pojedyncze pasma.
Dzięki temu fryzura zyska dodatkową teksturę i objętość. Na tym etapie tylko od Ciebie zależy, jak wysoko chcesz podnieść włosy. Tak przygotowaną kitkę podpinam z obu stron wsuwkami, mniej więcej gdzieś na wysokości ucha. Potem dopracowuję pojedyncze pasma i wszystko utrwalam lakierem. Z boku głowy wybieram niewielkie pasmo tuż poniżej naszego upięcia i skręcam je w kierunku do wewnątrz. Następnie wyciągam kilka pasm od dołu, żeby ukryć ewentualne prześwity i podpinam pasmo wsuwką. Tak samo postępuję z drugą stroną głowy. Na sam koniec wracamy jeszcze raz do fal, łapię pojedyncze pasma i owijam je wokół własnej osi. Dzięki temu skręt włosów będzie ładnie podkreślony, a loki będą jeszcze lepiej utrwalone i będą wyglądały bardziej efektownie. Na koniec utrwalam całą fryzurę lakierem i voilà! Pierwsza część za nami, półupięcie gotowe. Musicie przyznać, że efekt jest całkiem fajny. Przechodzimy teraz do drugiej części filmiku, w której pokażę Wam, jak przekształcić tą fryzurę do klasycznego upięcia. Zaczynam od wydzielenia pasma włosów mniej więcej na szerokość szyi. Obkręcam je w palcach i staram się uformować koka. Tą czynność możesz powtórzyć kilka razy, aż do uzyskania zadowalającego efektu. Dolną częścią włosów wystających z koka na razie się nie przejmujemy. Kiedy masz już uformowaną partię włosów, musisz podpiąć ją wsuwkami tak, żeby trzymała się w miarę stabilnie. Wystające z boku włosy obkręcam kilkukrotnie wokół własnej osi i upinam je pod kokiem tak, żeby nie były widoczne. Zbieram większą część włosów, które zostały z boku, przekładam je delikatnie nad kokiem i upinam wsuwką luźne końce tak, żeby nie były widoczne. Tak samo postępuję z drugą stroną głowy. Następnie dopracowuję fryzurę i utrwalam kosmyki lakierem. Zostawiłam też kilka pasm z przodu, żeby ładnie podkreślały owal twarzy modelki i nadawały fryzurze romantycznego wyrazu. Nasze eleganckie, lekkie upięcie jest już gotowe. Bez tapiru, bez tony lakieru, lekko dziewczęco i naturalnie. Koniecznie dajcie znać, jak Wam się podoba.
To już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że filmik Ci się podobał. Jeżeli tak, koniecznie zostaw pod filmem łapkę w górę, komentarz i subskrybuj mój kanał. Do zobaczenia w następnym filmiku.